No witam. Dzisiaj chciałbym zaprezentować skuter, motor, trajkę, trudno, <laughs> zamiennie chyba nazwy używane. Piaggio MP3 o pojemności 500 cm3, jednocylindrowy silnik, około 40 koni mocy. Tak to wygląda. No cóż. Wcześniej jeździłem 400, w 400 stosunek masy do mocy był ciutkę zachwiany, że tak powiem, i brakowało tego odejścia, brakowało tego przyspieszenia. Tutaj jest oczywiście skrzynia automatyczna, bezstopniowa, pasek, tak. Także no w sumie przyspieszenie jest jednostajne, aczkolwiek w 500 jest to dużo fajniejsze, tak? Podejrzewam, że na długie trasy to nie bardzo, ale miasto i takie trasy do 100-150 km spokojnie można mieć przyjemność z jazdy. Tak to wygląda. No dobra, startujemy. Skuter robi wrażenie bardzo masywnego, tak? Waga około 240 kg, <clears throat> ale wyśmienitą rzeczą. Skuter posiada z przodu dwa koła, ale mam tu taki magiczny przycisk, który je blokuje. Zawieszenie hydrauliczne, w tej chwili skuter stoi, nie muszę go trzymać. Wcześniej jeździłem, tak jak wspomniałem, Piaggio o pojemności 400. Przyjemność jazdy fajna. W sumie dwa koła z przodu, jedno z tyłu, ale zachowuje się praktycznie jak normalny motocykl, tak? Bardzo fajnie reaguje na balans ciałem. Nie ma problemu z tym, ale tak jak mówiłem, przyspieszenie względem tej masy 400, tam niewiele lżejsza była od 500, no powodowało, że jednak była ona taka, nie do końca byłem zadowolony. W tej chwili mówię, zmieniłem na 500. Balans ciałem powoduje bardzo szybką reakcję. Dość fajnie się tym jeździ.
Przyspieszenie przy odkręceniu manetki pozwala również na wyprzedzenie samochodów, tak? Czy gdzieś tam na tych trasach podmiejskich, jeżeli trafi się autobus, tir, bez problemów idzie go wyprzedzić. Przepraszam za wiatr, ale to pierwsze próby z GoPro i motorem, że tak powiem. No w tej chwili będziemy dojeżdżać do świateł, więc okej, zahamowałem. W tej chwili mogę go trzymać opierając się na nogach, ewentualnie mówię przycisk blokujący i praktycznie stoi sam skuter. Więc jest to na pewno ułatwieniem dla ludzi, którzy nigdy nie jeździli motorem lub nie mają uprawnień, bo o czym muszę wspomnieć, ta 500 z hamulcem, nazwijmy to w podłodze nożnym, jest na uprawnienia kategorii B, czyli z prawo jazdy kategorii B można się tym poruszać. Tak to wygląda. Z plusów, no tak jak mówię, przyjemność z jazdy, powiedzmy <laughs> trzyśladem, ale praktycznie mówię, jak motor. Druga sprawa, korki w mieście, tak? Nie ma problemu. Optycznie na początek skuter robi potężne wrażenie, że jest bardzo szeroki i tak dalej, ale praktycznie idzie fajnie się tym przecisnąć przez miasto, między samochodami, tak, gdzieś tam. Na pewno pozwala oszczędzać czas. Ja dojeżdżam do pracy 8 km. W tej chwili mówię, nie ma problemu, bo już jest po, że tak powiem, nasileniu tego ruchu. No ale w drodze powrotnej te 8 km niejednokrotnie z samochodem pokonywałem w około pół godziny do 40 minut. W tej chwili, no powiedzmy przy potężnym korku zajmie mi to 15 minut, 10-15 minut, tak? Więc jest to spore oszczędzanie czasu. Co ciekawego, no spalanie tego nie jest małe. 500 cm3 w jednym cylindrze. Bak paliwa to jest około tam 14 litrów, jak to pod korek naleję. No i starcza mi to na 300 km, tak, powiedzmy, plus minus. Czyli to jest około 4,5 do 5 litra na 100 km. Minusem może być tylny hamulec, tak? Hamując przed nim, wiadomo, czujemy to, że ten hamulec, to są dwie tarcze z lewej, bo dwa koła z przodu, tak? Dwie tarcze po jednej na koło oczywiście, plus zacisk, czyli mamy jakby podwójną moc hamowania, aczkolwiek na hamulcu jest tylko jeden tłoczek, tak? Pomimo to mówię, są dwie tarcze, czyli powierzchnia i jakby skuteczność hamowania przodem jest bardzo duża.
Z tyłu ten hamulec jest taki troszeczkę tępy, bym powiedział, tak? Także wiadomo, przydałoby się wymienić tam klocki na jakieś lepsze. Ja tym skuterem 500 zrobiłem około 4,5 tysiąca kilometrów. W tej chwili tym zrobiłem około 3600. No to mam powiedzmy przejechane skuterami Piaggio około tam prawie 10 tysięcy kilometrów. I powiem, że no frajda jest. Kanapa, na której siedzę, jest dość duża, dość szeroka. W 400 było siedzisko żelowe, nie polecam go. Jakoś dziwnie mi się na tym jeździło. Tu mam normalne siedzisko, tak, obite skajem. Ono jest ciut twardsze, ale na tym żelowym jakoś szybciej odczuwałem zmęczenie, jakby dyskomfort, niż tutaj na tym zwykłym twardszym siedzisku, tak? Prędkość maksymalna, którą, no wiadomo, osiągnąłem na autostradzie, to jest w granicach 150-160 km na godzinę. Jechałem sam. Przy obciążeniu z pasażerem, wiadomo, ta prędkość jest troszeczkę mniejsza, tak? Jazda z pasażerem, no nie nastręcza problemów. Bardzo często poruszam się gdzieś tam, mówię, jeździmy na wycieczki z synem. Nie ma problemu, tak? Oczywiście syn musiał się przyzwyczaić do jazdy, tak? Do tego, żeby tworzyć jakby ze mną i z motorem jedność, żeby mi się nie odchylać w drugą stronę i tak dalej, ale bez problemów, tak? Także 500, no ogólnie Piaggio MP3 nie są tanie w zakupie, tak? Ceny są dość wygórowane. Serwis, wiele rzeczy można zrobić samemu. W 400 wymieniałem pasek, wymieniałem od ciężarki, klocki hamulcowe, tak? Jedyne, co jest, że tak powiem, skomplikowane, no ale to musi być, bo to wiadomo, Włoch, to jest smarowanie przedniego widelca. Tam jest potrzebny specjalny klucz. No, odkupiłem ten klucz i w tej chwili mówię, ten klucz jest, no mam go, tak? Także mogę sobie ten przedni widelec przesmarować. Koszty eksploatacyjne. Przejażdżki ciąg dalszy, pogoda wyśmienita.
Jak już mówiłem, skuter ma dość dużą kanapę. Pod kanapą jest bardzo duży schowek, tak? Także spokojnie mieści się tam wymagana apteczka, wymagany trójkąt, tak? Bo pojazd jest zarejestrowany jako pojazd, nazwijmy to w cudzysłowie, inny, więc wymogi są takie jak dla samochodów, tak? Dodatkowo mam tam cały komplet przeciwdeszczowy, spodnie, kurtka, tak, nakładki na buty. Z tyłu za mną jest jeszcze zamontowany kufer na kaski, więc w momencie, kiedy jadę, kask mam na głowie, również mogę wykorzystać go jako dodatkową przestrzeń bagażową. Do jazdy stricte turystycznej na średnie, że tak powiem, wypady, średniodystansowe wypady jak najbardziej polecam. Spalanie nie jest zbyt małe, a liczyć trzeba, że bak paliwa starcza na około 300, 280 do 300 km, w zależności od jazdy, tak, od stylu jazdy. Bak około 14 litrów paliwa, także wychodzi w granicach 4,5 do 5 litrów paliwa, tak, na 100 km. Przy starcie, nie wiem, czy widać, ale dość odczuwalne wibracje, które już tam powyżej 2,5 tysiąca obrotów znikają, tak? Ale to jest, że tak powiem, kultura pracy silnika jednocylindrowego. Tak to się po prostu prezentuje, tak?
Dość fajną robotę robi owiewka z przodu. Wcześniej jeszcze miałem na manetkach osłony i podgrzewane manetki, ale nie chcę mi się tego przekładać już, także zostaje tak jak jest. W tych zimniejszych okresach wczesnowiosennych i powiedzmy jesiennych te ogrzewane manetki, no fajna sprawa, tak? W tej chwili mówię, mam około 30 paru stopni, więc jak najbardziej oczywiście wskazane do jazdy rękawice. W momencie upadku na pewno ochronią ręce, bo to jest odruch bezwarunkowy, że lecimy na ręce. Ale mówię, nie przewiduję tu takich scen. Krótki dystans, 8 km. Rękawiczki w bagażniku, tak? Jeszcze nie ma przepisu regulującego konieczność, obowiązek jeżdżenia w rękawicach, więc na spokojnie. W tej chwili mam 50 km na godzinę, swobodnie odkręcając manetkę. Da się czuć tą moc. W tej chwili już jest stówka. Manetka nie była odkręcona do końca, także dość fajnie, naprawdę, dość fajnie się to prezentuje. Oczywiście polecam najpierw jazdę próbną wszystkim, jeżeli taką opcję mają, żeby się przejechali, po prostu dali sobie jakby odczuć, czy będą mieli zabawę i przyjemność z jazdy takim wynalazkiem. Przy następnym serwisie, a to już całkiem niedługo, bo mam 9600, za jakieś tam 400 km będę musiał się pobawić znowu, wymienić pasek, wymienić oleje, wymienić klocki hamulcowe. Podejrzewam, że z tyłu na pewno, z przodu niekoniecznie, no sprawdzę to w każdym bądź razie. Na pewno postaram się nakręcić jakiś manual, zrobić jakiegoś timelapsa, żeby przybliżyć ten problem i pokazać, że naprawdę nie jest to nic skomplikowanego. Po prostu tylko należy pamiętać kolejność wykonywanych czynności i po prostu mieć porządek w śrubach, tak, żeby ich nie pomieszać. I naprawdę można to wszystko samemu ogarnąć. Fajnie, myślę, że wielu z Was Po obejrzeniu filmu zdecyduje się, o ile rozważało wcześniej taką opcję, na chociażby próbę przejechania się, czy przekonałem być może co niektórych do zakupu. Polecam jak najbardziej, bez dodatkowych kosztów typu zdobycie nowych uprawnień kategorii A. Oczywiście jak się spodoba, zawsze później można A zrobić i przesiąść się na motocykl, tak? Bo mówię, ten trójkołowiec, skuter czy motor, jak zwał, tak zwał, również daje mnóstwo frajdy z jazdy. Pozdrawiam serdecznie i do spotkania.